Goły, w stroju Adama, gruby, obleśny prokurator ze Świdnicy, ja jestem z terenu Świdnicy, niestety, paradował sobie po terenie całego miasta, po parku, poszedł sobie też do sklepu kupić flaszkę. I dzisiaj okazuje się, że może wrócić do służby. Po drugie, pan Adam Gomoła, najmłodszy poseł, niedoświadczony polityk, właśnie został ścięty przez trzecią drogę, dlatego że powiedział tak, jak faktycznie rzeczy się mają i jak partie robią, żeby ominąć swoje budżety reklamowe w trakcie kampanii. A do tego wiceprezydent Mastalerek zaczyna naprawdę pokazywać pazurki, a to jest tylko i wyłącznie dowód na to, że szykuje się już do kampanii wyborczej na urząd prezydenta. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj mojego politycznego vloga zacznę od patopolityczki. Tak, patopolityczki Marianny Schreiber, która na patogali Clout postanowiła najpierw kilka miesięcy temu protestować na tej gali i mówić, że będzie to gala patocelebrytów, patostreamerów, Gochy Magical. Następnie postanowiła zawalczyć na tej gali, a na końcu, kiedy policja zgarnęła patocelebrytkę Gochę Magical, patopolityczka zaczęła walczyć z człowiekiem brokułem. Tak, zobaczcie na tym filmie, tu jest człowiek brokuł, syn kobiety, którą właśnie policja zawinęła, a także patopolityczka Marianna Schreiber w stroju Avengersów. Moim zdaniem, Marianna, nie dość, że ci troszeczkę już odkleiło się, to powinnaś się zastanowić nad swoim przekazem, bo raz jesteś kochającą matką, raz jesteś patopolityczką, raz jesteś tym, który chce zatrzymać szaleństwo patogali, a nagle bierzesz udział w tej patogali, bo ci się patopolityka rozwaliła. Ja osobiście uznaję, że Mariannie naprawdę trochę się coś odkleiło, bo to, co ona robi i jak ona robi, to jest niczym innym, jak może schizofrenią paranoidalną. Ale jeżeli już mówimy o pewnego rodzaju niepoczytalności umysłowej, to musimy przytoczyć bardzo słynnego świdniczanina, człowieka z Dolnego Śląska, który zasłynął kilka lat temu tym, że w stroju Adama chodził sobie po całej Świdnicy. Poszedł sobie do sklepu, kupił flaszkę, wtedy zatrzymała go policja i wylegitymowała. Ale tak z drugiej strony, mamy kilku słynnych świdniczanin, na przykład Marek Michalak, rzecznik praw dziecka, na przykład Zbigniew Chlebowski, to ten, co się strasznie pocił na cmentarzu, znaczy nie, pocił się w Sejmie, kiedy na cmentarzu załatwiał sobie interesy. Mamy też innych znanych Polaków ze Świdnicy, ale pan Maciej W., czyli prokurator, który dzisiaj może wrócić do pracy, tak, on wraca dokładnie po kilku latach postępowania dyscyplinarnego, wraca do pracy, zaraz się dowiecie, dlaczego wraca, bo to jest hit sezonu, może sobie powiedzieć, że prawo i obyczaje mam, no właśnie, gdzie? No właśnie w swojej dużej, zobaczcie te zdjęcia, po prostu w swojej dużej, obrzydliwie dużej dupie.
Pan prokurator dzisiaj, który zrobił sobie jaja ze wszystkich i to nie pierwszy raz, bo okazuje się, jak donosi Gazeta Wyborcza, on już wcześniej miał problemy z tym, że próbował po pijaku nagabywać policjantkę, że po pijaku próbował także robić głupie rzeczy i to nie tylko na prokuraturze. On po prostu nie powinien być prokuratorem. A wszystko to jest okraszone Zbigniewem Ziobro. Bo Zbigniew Ziobro, kiedy zmieniał ustawę w 2016 roku o prokuraturze, pozwolił, aby nieuk, który nie mógł zdać egzaminu na prokuratora kilka razy, napisał maila do Dworczyka. Dworczyk napisał do Święczkowskiego. Święczkowski na podstawie specustawy powiedział: o chłopie, no dobra, nie ma problemu, nie zdałeś parę razy, może jesteś trochę tępy, może jesteś nieukiem, ale jesteś od nas, no to w tym momencie damy ci możliwość bycia prokuratorem. I z bycia asesorem przez x lat chłopa przenieśli do Świdnicy automatycznie na bycie prokuratorem. Wtedy zaczęła się cała jego kariera, nie wiem, cała jego przepaść, nie wiem jak to nazwać, bo po prostu facet od kiedy stał się prokuratorem, stał się prokuratorem nominowanym za pośrednictwem Ziobry, znaczy Dworczyka, Ziobry, Święczkowskiego, nabrał wiatru w skrzydła. Zaczął pić, zaczął nagabywać policjantów, zaczął być wulgarny, zaczął być tak naprawdę pionkiem w rękach Święczkowskiego, a nie prokuratorem niezależnym. W końcu mu się całkowicie odkleiło i po pewnej imprezie alkoholowej, na której zabrakło alkoholu, na golasa postanowił wyjść z domu i pójść kupić sobie alkohol. Ciekawi mnie, gdzie on trzymał pieniądze, jak on chciał za ten alkohol zapłacić. Może on chciał na krechę jeszcze wziąć ten alkohol, albo może on go chciał zawinąć, tak? Więc tutaj mamy też pewien dysonans, bo jeżeli by policja jeszcze chwilę poczekała, to mielibyśmy nie tylko obrazę urzędu prokuratorskiego, ale może jeszcze kradzież. Natomiast wracając, przez 2 lata, ponad 2 lata toczyło się postępowanie wyjaśniające w zakresie tego, czy on może być prokuratorem, czy nie. Jak mówi także Gazeta Wyborcza, pan prokurator przez te 2 lata, ponad 2 lata pobierał 50% swojego wynagrodzenia, co oznacza, że on nie pracował, mógł sobie chlać, a my i tak za to płaciliśmy. Teraz, kiedy poznańska prokuratura stwierdziła, iż w momencie, gdy szedł sobie na waleta po ulicach Świdnicy, był niepoczytalny, to znaczy, że ta jego niepoczytalność była w danym momencie, dzisiaj już nie jest i może sobie pan prokurator wrócić do pracy. Ja nie wiem, czy ktoś, kto jest uznany za niepoczytalnego, powinien wracać do tak odpowiedniego zawodu jak prokurator. To jest tak samo, jakby powiedzieć, że lekarz psycholog jest niepoczytalny, ale to on jest tylko niepoczytalny wtedy, kiedy jest nago, bo w momencie, kiedy się ubierze, to on już może być lekarzem psychologiem i wypisywać skierowania na przykład do zakładu zamkniętego. Ludzie, gdzie tu jest sens, gdzie tu jest logika? Przecież takich ludzi, którzy są niepoczytalni, trzeba traktować jak chorych, trzeba ich izolować, trzeba ich dawać na leczenie, a nie przywracać do służby, bo prokuratura to jest służba. Moim zdaniem pan prokurator jest ostatnim elementem układanki Zbigniewa Ziobry, który zawsze mówił, że swoi, nawet najgorsi, nawet najgłupsi, ale swoi muszą być trzymani pod ochroną. I tutaj Pojawia się nam ochronka Święczkowskiego Ziobry nad nagim prokuratorem. Ale ty nie musisz być nago, żeby zasubskrybować mój kanał. Wystarczy, że klikniesz ten mały guziczek tutaj subskrybuj, zalajkujesz ten film, a w komentarzu napiszesz golas. To wtedy będę wiedział, że tak samo jak ja jesteś przeciwny temu, co tak naprawdę prokuratura i w ogóle Ministerstwo Sprawiedliwości zarządów Zbigniewa Ziobry miało na celu zrobić z naszego pięknego państwa. I teraz przechodzimy tak naprawdę do gościa, który za chwilę będzie miał problemy prokuratorskie. Pan Adam Gomoła, najmłodszy poseł w polskim parlamencie 10. kadencji, powiedział tak naprawdę to, co wszyscy robią i co wszyscy myślą. Powiedział oficjalnie, jak można ominąć budżety reklamowe. Każdy wie, ja sam mam przykład na swoim terenie gościa, który wydał około 300 tysięcy złotych, bo policzyłem mu parę lat temu wszystkie billboardy i wszystkie jego aktywności. Wydał ponad 300 tysięcy złotych na kampanię, gdzie limit miał około 60 tysięcy. Gomola powiedział dokładnie to samo, co wszyscy dookoła robią. Moja kampania, którą prowadzę, tak, prowadzę kampanię z lewicy w tej chwili do samorządu województwa dolnośląskiego, jest całkowicie inna. Nie zobaczycie billboardów, nie zobaczycie ulotek, nie zobaczycie płatnych eventów. Dlaczego? Dlatego, że ja nie chcę oszukiwać swoich wyborców, że niby wydam 10 tysięcy, a tak naprawdę na boku puszczę jeszcze 50. Gomola powiedział, jak można puścić na boku 50 tysięcy. I nie wierzę, że Hołownia, że Kosiniak, że Tusk, że wszyscy inni nie wiedzą tego, co Gomola powiedział. To, że ktoś go nagrał, bo chciał przy okazji wyłudzić 20 tysięcy pan Gomola na rzecz podstawionej firmy, to jest inna kwestia. To, że on mówił wpłać 20 tysięcy, a dostaniesz pierwsze miejsce na liście do samorządu, to jest inna kwestia. Ale ja mówię o tym, czy to było nagranie, czy to był Gomola, czy to był kto inny, to zawsze politycy tak robią. Ja nie jestem politykiem, ja jestem politykierem, więc ja tak nie zrobię. I tutaj macie moje słowo. Moja kampania tylko jest w internecie i widzicie mnie tylko i wyłącznie w internecie i na spotkaniach, za które to spotkania nie płacę. Pan Gomola został dzisiaj tak naprawdę wyrzucony z partii. Pan Gomola dzisiaj może spodziewać się za chwilę pukania do drzwi prokuratury. Pan Gomola, skoro jest takim prawym, praworządnym posłem nowej drogi, trzeciej drogi, drogi, która miała być inna, która miała zerwać ze standardami zgniłej polityki, drogi, która miała być otwarta, przejrzysta, drogi, która miała być tak naprawdę proeuropejska, czyli bardzo transparentna, powinien dzisiaj oddać immunitet i poddać się, dosłownie poddać się pod decyzję niezależnych organów sądu, prokuratury. Nie powinien chować się za immunitetem. Na moim Twitterze mocny komentarz do tego, co zrobił pan Gomola. Dlaczego? Bo ja przez kilka tygodni próbowałem się umówić z panem Gomolą, jak został tylko posłem. Pisałem, dzwoniłem, rozmawiałem z nim, nie chciał do mnie przyjść. A zaznaczę tylko, że ci, którzy do mnie przyszli, to dzisiaj są ministrami. Ci, którzy do mnie nie przyszli, mają problemy z prawem.
A więc, panie Adamie, trzeba było do mnie przyjść, ja bym panu powiedział, czego nie powinien pan robić. Pana problem dzisiaj nie jest już moim problemem. Ale w ten sposób przechodzimy do problemu, który jest w Pałacu Prezydenckim. Wiceprezydent, pan Mastalerek, zaczyna pokazywać, zaczyna ostrzyć pazurki. W momencie, kiedy Andrzej Duda poprzez swoich doradców dogadał się z Donaldem Tuskiem, że na przykład, nie wiem, ambasador w Nowym Jorku zostanie, ambasador przy ONZ zostanie, ambasador w Watykanie czy we Francji zostaną, czyli nie będą ruszani. Wszystkich innych Donald sobie możesz ruszać, zmieniać, ale tych czterech czy tam sześciu ja chcę, żeby zostali. Taki był przekaz z Pałacu Prezydenckiego. Donald Tusk zaakceptował to. Oczywiście, jeżeli chodzi o Nowy Jork, to facet, który tam jest ambasadorem, nie będzie w Nowym Jorku, będzie przeniesiony do innej placówki, ale już zostało to z tym człowiekiem i z Pałacem Prezydenckim ustalone. Całą listę nowych nominacji, nowych ambasadorów minister Sikorski wysłał do Pałacu Prezydenckiego i w tym momencie pojawia się wiceprezydent Mastalerek, który mówi: nie, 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 nie. My nie będziemy się zgadzali tak łatwo i tak szybko. My chcemy mieć większy wpływ na te rzeczy, mimo że jakiś czas temu ustaliliśmy i wy co prawda idziecie zgodnie z tym, co my ustaliliśmy z wami, ale my dzisiaj zmieniliśmy zdanie, bo jesteśmy małymi dziewczynkami, które właśnie wychodzą z piaskownicy i zabierają swoje zabawki. Mastalerek tak naprawdę nie robi nic innego, jak tylko walczy o swoją kampanię wyborczą, bo prawda jest taka, Duda nie może już kampanii prowadzić. Miał już dwie kadencje, już mu wystarczy. Po drugie, pewno za chwilę stanie przed Trybunałem Stanu, więc no to będzie taka kampania trochę przerywana. Mastalerek jak najbardziej na fenomenie Dudy, no nie wiem jak to nazwać, na dudyzmie może dzisiaj sobie trochę polityki zrobić. I o ile jest prawdą, że Mastalerek z PiSu nigdy nie dostanie nominacji, bo ma personalny konflikt z Kaczyńskim, no chyba że Kaczyńskiemu coś się stanie i nagle, no dobra, nie marzmy za bardzo, bo raczej to się nie wydarzy w najbliższych miesiącach, ale Mastalerek nie dostanie nominacji z PiSu, więc musi sobie zrobić coś innego, bo nie dość, że nie dostanie z nominacji z PiSu, to nigdy już nie dostanie roboty w PiSie. Platforma Obywatelska oraz inni koalicjanci koalicji 15 października też nie chcą z nim za bardzo rozmawiać, więc nie dostanie nominacji ani fuchy żadnej z tej strony. Więc musi coś zrobić, a żeby coś zrobić, to musi sam to zrobić i dlatego Mastalerek postanowił dzisiaj, że zacznie swoją kampanię wyborczą troszeczkę na plecach Andrzeja Dudy. W końcu Andrzej Duda i tak już jest zdyskredytowany, i tak jest ośmieszony, więc co by dzisiaj Andrzej nie zrobił na swój minus, to tak paradoksalnie pójdzie to na plus Mastalerka. Ale Mastalerek tak naprawdę patrzy dalekosiężnie na Pałac Prezydencki. Czy się tam dostanie? Nie sądzę. Czy Andrzej Duda tak naprawdę ma duże szanse, żeby stanąć przed Trybunałem Stanu i albo być beneficjentem programu Cela Plus? Prawdopodobnie tak, ale jeżeli jesteś ciekawy mojej opinii, wejdź tutaj na ten film, bo tam wytłumaczyłem bardzo dobrze i bardzo jasno, co musi zrobić polska polityka dzisiaj, żeby Trybunał Stanu dla Andrzeja Dudy nie tylko był politycznym show, ale także dotkliwym narzędziem, które on zapamięta długo. Dzięki i do zobaczenia jutro. Na razie, hej.